Mogę się wam z czegoś wyżalić? Nieważne, i tak to zrobię. Jedną z moich największych traum dzieciństwa był zepsuty save z Hobbita, gry przygodowej z dwa tysiące trzeciego roku, która była też jedną z pierwszych gier na mój pierwszy własny komputer.
W Hobbicie zapis gry odbywał się jedynie przy pomocy specjalnych posągów, które czasami dzieliły spore odległości. Nie można było więc zapisać stanu gry w dowolnym momencie. Akurat toczyłem walkę z grupką goblinów. Pech chciał, że te mają nieco więcej pary w łapach od dwukrotnie niższego hobbiciątka, więc wynik był z góry przesądzony. Zacząłem więc uciekać ile sił w moich wirtualnych, króciutkich nóżkach. Miałem resztkę zdrowia, ale na szczęście dość niedaleko stał posąg zapisujący grę. Tuż przed otrzymaniem ciosu od odrażającego goblina udało mi się zrobić save'a. Uff, jestem uratowany, pomyślałem. Tylko że nie, wcale nie byłem, bo sekundę po wczytaniu gry ponownie otrzymywałem śmiercionośny cios, nie miałem więc nawet szans na reakcję.
No i to był jedyny save, jaki posiadałem i powiecie pewnie, to strasznie głupie, nigdy nie gra się na tylko jednym save'ie. Zgadzam się z tym. Od tamtej pory mam jakąś chorobliwą manię zapisywania gry co kilka minut na oddzielnym slocie, więc to było bardzo głupie. Sęk w tym, że byłem zdesperowany, miałem moment na podjęcie decyzji i gra w zasadzie nie powinna mi pozwolić, żeby w ogóle do takiej sytuacji doszło. Ludzie się mylą, nie biorą wszystkich możliwych scenariuszy czy konsekwencji swoich działań pod uwagę, zwłaszcza w mocno emocjonujących chwilach.
W wielu grach taka sytuacja jak moja jest brana pod uwagę. Bardzo często tuż po odrodzeniu albo wczytaniu gry postać gracza jest przez chwilę nieśmiertelna albo pojawia się z dala od zagrożeń. Tak to działa chociażby w Red Dead Redemption dwa, chociaż trzeba przyznać, że można być wówczas nieźle zdezorientowanym, bo gra potrafi nas wyrzucić dość daleko od miejsca zapisu.
Opisana przeze mnie sytuacja sprawiała, że w tym konkretnym przypadku gra stawała się niegrywalna i trzeba było zaczynać całą przygodę zupełnie od nowa. Przykładów takich sytuacji w grach, które czynią postęp niemożliwym, znalazłoby się całkiem sporo, można ich mnożyć, ale nie dotyczą one tylko i wyłącznie zepsutych save'ów. W Hobbicie ewidentnie problematyczna sytuacja nie wynikała z intencji twórców, to był zwykły błąd, którego sami twórcy nie przewidzieli. Natychmiast zauważyłem, co nie działa, co twórcy zrobili źle i co ja zrobiłem źle. Natomiast chyba największym sadyzmem jest pozwolić graczowi brnąć dalej, mimo popełnienia jakiegoś kardynalnego błędu, który być może wykluczy go z ukończenia jakichś ważnych wątków fabularnych, czy nawet całej gry, mimo jego nieświadomości.
W Dark Seed, przygodowej grze z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku utrzymanej w atmosferze horroru, nie można było wrócić do swojego własnego domu, który pełnił kluczowe funkcje w popychaniu fabuły, bo dom w pewnym momencie stał się strzeżony przez policjanta. Normalnie dałoby się to zrobić, gdyby tylko gracz przewidział przyszłość i załatwił sobie wcześniej inne wejście, przywiązując linę do balkonu, dzięki czemu mógł wejść do domu bez zwracania na siebie uwagi strażnika, tak jak oczekiwali tego twórcy, ale zgadnijcie co? Mógł na to nie wpaść, przez co gra zmuszała go do rozpoczynania absolutnie całej przygody od początku.
Nie mógł wiedzieć wcześniej, że należy to zrobić. Absurdów w Dark Seed było naprawdę sporo. W pewnym momencie rozgrywki trzeba było doprowadzić do trafienia do więzienia, w którym trzeba było zostawić trzy konkretne przedmioty, co miało powiązanie z późniejszymi wydarzeniami. Niestety gra informowała nas o tylko jednym, więc także całą grę trzeba było zaczynać od nowa. Niektóre niezbędne przedmioty można było zdobyć o konkretnej porze dnia, a jeśli nas tam nie było, mogliśmy pożegnać się z szansą na rozwiązanie zagadki, nawet o tym nie wiedząc.
Zresztą point and clickowe przygodówki, które zazwyczaj wymagają wykonywania konkretnych czynności w konkretnej kolejności z udziałem konkretnych przedmiotów, są wręcz wymarzonym środowiskiem, żeby wpędzić gracza w rozpacz. Oczywiście w momencie, gdy twórcy nie przewidzieli pewnych scenariuszy, nie stworzyli narzędzi, które pozwalałyby im zapobiec, albo zrobili to celowo. I ciężko tak w stu procentach powiedzieć, która z tych wersji najlepiej opisuje niemal całą serię King's Quest. Uwaga na spoilery.
W King's Questie jeden, w końcowym etapie, jeśli tuż po trafieniu do lokalizacji z ogromną dziurą nie przeszukaliśmy terenu dokładnie, tylko od razu do niej wskoczyliśmy, okazywało się, że pominęliśmy ważny przedmiot, który w ogóle umożliwiał wydostanie się z niej. Część graczy właśnie tak funkcjonuje, najpierw sprawdza to, co jest w zasięgu ich ręki, dopiero potem zaczyna dalszą eksplorację. Inna najpierw zbiera wszelkie dostępne dane na temat najbliższego środowiska, by potem zdecydować, jaką decyzję podjąć. Tutaj tylko jedno podejście było prawidłowe. W dwójce wiszący most między dwoma urwiskami niszczył się po przejściu przez niego zbyt wiele razy. Snucie się po lokacjach w King's Questie to raczej norma, więc naprawdę o to nie było trudno. Sęk w tym, że zniszczony most niszczył także jakiekolwiek szanse na przejście gry. W trójce, jeśli nie byliśmy w odpowiednim miejscu o właściwym czasie, gra stawała się dosłownie niemożliwa do ukończenia i nikt nas przed tym nie ostrzegał. W czwórce przehandlowanie u pewnego N P C ka znalezionej sakwy na wędkę, której potrzebowaliśmy, oznaczało całkowite wkopanie się w bagno. W przenośni, jak się domyślacie, gra stawała się niemożliwa do przejścia, bo potrzebowaliśmy i wędki, i sakwy. Jak zjeść ciastko i mieć ciastko? O, wystarczyło od początku przynieść sakwę właścicielowi, który, jak się okazywało, pozwolił ją nam zatrzymać, a wędkę i tak mogliśmy odkupić. W ten sposób byliśmy posiadaczami dwóch niezbędnych przedmiotów, ale kto mógł to wiedzieć? No cóż, właśnie z takich psikusów słynie seria i chyba musicie uwierzyć mi na słowo, bo odsłon jest całkiem sporo i w wielu kolejnych dochodziło do analogicznych sytuacji. Choć nie możemy być w stu procentach pewni, sporo jednak wskazuje na to, że umożliwienie doprowadzenia do takich pomyłek było intencjonalne. Roberta Williams, która stworzyła serię, robiła bardzo dużo, aby King's Quest był naprawdę wymagający. Pierwsze odsłony nie były w zasadzie aż takie długie same w sobie. Najwięcej czasu zajmowało główkowanie nad rozwiązywaniem zagadek, ale gdy znało się solucję, całość można było przejść w kilkadziesiąt minut. Były to więc czynniki, które w pewien sposób budowały trudność gry. Łagodniej podchodził do takich kwestii Morrowind, bo informował gracza tuż przed spuszczeniem swoich szans na ukończenie gry w toalecie, Że może jeszcze to odwrócić, wczytując poprzedni stan gry. Każdy z N P C-ków w Morrowindzie był śmiertelny, a przecież niektórzy z nich byli kluczowi dla ukończenia gry. Zabijając ważne persony, nie mogliśmy ukończyć głównych wątków fabularnych, więc na dole ekranu wyświetlał się komunikat odnośnie konsekwencji naszych czynów, ale czysto teoretycznie było możliwe nie wiedzieć, co się właśnie zrobiło, a już w przypadku ważnych postaci dla gildii i frakcji komunikatu nie otrzymywaliśmy. Dużo bardziej bezwzględne było G T A trzy, które wymagało robienia pewnych misji w odpowiedniej kolejności, a że gra nie była liniowa, nieświadomie mogliśmy uprzedzić fakty i zablokować sobie możliwość ukończenia gry, jej niektórych wątków fabularnych, albo utrudnić sobie ją na tyle, że stawała się niemal niegrywalna. Chociażby w momencie, gdy zabiliśmy Dona rodziny Leone i ściągnęliśmy na siebie gniew całej mafii, która znacząco utrudniała rozgrywkę do tego stopnia, że praktycznie nie dało się jej przejść. W Kotorze dwa można było zniszczyć panel otwierający i zamykający drzwi na Telos, ale lepiej było tego nie robić, bo drzwi się blokowały, tak samo jak możliwość wypełnienia kolejnych zadań.
Na osobną kategorię zasługują gry, w których trzeba się naprawdę napocić i nakombinować, żeby zablokować sobie możliwość przejścia dalszych etapów rozgrywki albo doprowadzić do jakiegoś kosmicznie niefortunnego zbiegu okoliczności.
Jeśli nie wyposażyliście się w odpowiednią liczbę mikstur w Harrym Potterze Komnacie Tajemnic, mieliście kompletnie przerąbane, bowiem wejście do komnaty oznaczało odcięcie sobie drogi powrotnej, a co w tym wszystkim najgorsze, w momencie przekroczenia jej progu gra robiła autozapis. Autosave'y potrafią być naprawdę zabójcze. W podobny sposób można było się załatwić w Dragon Age Origins, jeśli rozpoczynaliśmy walkę, która wymusza autosave'a, ale przeciwnik był znacznie potężniejszy od nas, a więc pokonywał nas raz za razem, a my nie mogliśmy wiele zrobić. Odradzaliśmy się ciągle w tej samej sytuacji. A w Baldur's Gate przeciwnicy mogli nas zabić w momencie przechodzenia z lokalizacji do lokalizacji, a jeśli akurat doszło do autosave'a, to... no, odpowiedzcie sobie sami.
Te przykłady są dla mnie bardzo bolesne, przypominają mi o mojej sytuacji z Hobbita, a wolałbym nie doprowadzać do rozdrapywania dopiero co zabliźnionych ran. Hej, za to wy możecie podzielić się z nami podobnymi przeżyciami w komentarzach. Potraktujmy to jako autoterapię. Na dzisiaj to wszystko. Mówił do was Fangotten. Cześć!